Należy uruchomić Wi-Fi i podłączyć się do sieci. Nazwa sieci będzie wyświetlana jako G O V Q dziewięć. Sieć wymaga hasła. Jest to jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I po wpisaniu hasła należy kliknąć opcję Połącz. Kamera została połączona, internet może być niedostępny, jest to prawidłowa informacja. Gdy wyskoczy ten komunikat, nic nie robimy, tylko wracamy do głównego ekranu i szukamy aplikacji. Aplikacja będzie do pobrania oczywiście z linku podanego u nas na stronie oraz na kodzie Q R w urządzeniu. Wchodzimy w aplikację. Tu podczas włączenia aplikacji należy zezwolić na wszystkie elementy, o które nas poprosi, czyli klikamy zawsze zezwól, tam będą trzy takie operacje i mamy w tym momencie obraz z kamery na krótki tak zwany zasięg. Aby uruchomić dźwięk, należy kliknąć ikonkę mikrofonu. Jeżeli chcemy zwiększyć bądź zmniejszyć jakość, przycisk Q siedemset dwadzieścia P, z-, ustawić tryb nocny bądź dzienny na słońce. Obecnie przełączyła się na tryb nocny, będzie obraz czarno-biały. Oraz aby ustawić funkcję podłączenia zdalnego, czyli do sieci Wi-Fi, należy kliknąć ikonę Wi-Fi tutaj po środku. W opcji Please Select Wi-Fi wybieramy naszą sieć Wi-Fi, którą w danym miejscu Państwo posiadają. Wybieramy sieć i w miejscu Enter Wi-Fi Password wpisujemy hasło do danej sieci Wi-Fi. Trzeba pamiętać, żeby wprowadzić odpowiednie znaki, żeby wszystko się zgadzało. Po wpisaniu hasła i sprawdzeniu, czy się zgadza, klikamy przycisk Connect i czekamy, aż kamera się połączy. W momencie podłączenia naszej kamery do sieci Wi-Fi trzeba chwilę odczekać, aby pokazała się jako tryb online. Łatwo to zweryfikować poprzez wyłączenie Wi-Fi i włączenie przycisku dane komórkowe i zaktualizowanie. Po chwili kamera powinna się pojawić jako online.
I kamera w tym momencie jest online. Ustawienie nagrywania na kartę pamięci wybieramy poprzez kółko zębate i w opcji Storage Status wybrać opcję nagrywania. Obecnie wybrana jest opcja Full Day, czyli nagrywanie ciągłe. Można również wybrać opcję Alarm, czyli na detekcji ruchu. Przez cofnięcie akceptujemy sposób rejestracji, natomiast przy detekcji ruchu należy uruchomić funkcję Motion Detect, czyli przełączyć ją w stronę zielonego e, znaczka i w tym momencie jedynie pozostaje nam uruchomić tylko powiadomienia z aplikacji poprzez Push Notify. Uruchomienie i w tym momencie również powinny przychodzić powiadomienia o wykryciu ruchu. Oczywiście funkcję zapisu możemy zawsze zdalnie wyłączyć, ewentualnie również jest opcja poboru po-, e, zainstalowanych, e, nagranych filmów z kamery przez opcję My Album.